I would like to introduce you um, as my girlfriend at the wedding.
Chciałbym przedstawić cię jako swoją dziewczynę.
Will you be my girlfriend?
Zgadzasz się?
I will be your girlfriend.
Tak.
You'll be my girlfriend.
Będziesz moją dziewczyną?
Just at the wedding. No,
Tylko na
Yes.
I'm just
weselu.
<laughs> Oh my God.
kidding.
Żartowałam.
Okay, so I'm renting you a little.
Wypożyczę cię na chwilę. To żart.
No, really?
I'll be your girlfriend.
A naprawdę?
Yeah. Wow.
Mm-hmm.
Będę twoją dziewczyną.
Oh.
Yeah, I have a girlfriend.
Mam dziewczynę.
I'm feeling like a giddy little princess.
Czuję się jak mała księżniczka.
Other than Rose, I've not had a girlfriend in twenty-nine years.
W ciągu dwudziestu dziewięciu lat spotykałem się tylko z Rose.
I never thought I would find love again.
Nigdy nie sądziłem, że znów znajdę miłość.
I just hope I don't blow it.
Obym tego nie zepsuł.
Okay.
Let's get ready.
Gotowe.
Okay, let's go. All right. It's gonna be fun.
Będzie fajnie.
Liz, one more thing.
Skoro zostałaś moją dziewczyną, chciałbym przedstawić cię swojej córce.
Um, now that you're my girlfriend, I want you to meet my daughter. I don't want to push it, but how would you feel about going to Vegas if we could work everything out?
Pojechałabyś ze mną do Vegas, jeśli się między nami ułoży?
And it would be toward the end of the month, about two, about two weeks out.
Pod koniec miesiąca.
That was really quick.
Szybki jesteś.
Okay, sorry. Okay, yeah.
Przepraszam, przystopuję.
Okay, I'll slow down.
Yeah.
My daughter is such a big part of my life, and it's important to me that they meet and get along and bond.
Córka jest dla mnie bardzo ważna i chciałbym, żeby się polubiły.
Tiffany's one year older than Liz, so the age gap for Tiffany is gonna be a big concern.
Tiffany jest od Liz starsza o rok. To może stanowić problem, ale nie chcę powtórzyć błędu, który popełniłem, będąc w związku z Rose.
I'm nervous, but I don't wanna make the same mistake I made with Rose. I didn't really understand why you're so upset.
Nie rozumiem, dlaczego się tak zdenerwowałaś.
Because you were blowing me off and essentially saying F you, like, I don't give a shit, I'm just gonna do whatever.
Zlekceważyłeś mnie, mówiąc, że zrobisz, co zechcesz.
<sighs> I didn't have anxiety until now, thanks for that.
Nie denerwowałam się aż do teraz.
But I'm gonna go get ready now.
Dzięki, muszę się
Okay.
And
przyszykować.
And I'll...
definitely think about what you just said,
Zastanowię się nad twoją propozycją.
I will.
'cause now that's in my mind.
Będę o tym myśleć bez przerwy.
All righty.
Okay.
Okay. All right. All right, I'll get ready.
And my coffee.
Pójdę się przebrać.
We just got calm, and now it's like, boom, another obstacle.
Już było dobrze. Ale Ed nie odpuścił i zrzucił na mnie kolejną bombę, jaką stanowi sprawa córki.
I just wasn't prepared for the daughter comment. Like, I don't need bad vibes. If that comes out, I'm not saying there's bad vibes, just I know we're close in age and everything like that.
Nie chcę psuć atmosfery, ale ona jest prawie w moim wieku, co mnie bardzo stresuje.
So it's just nerve-wracking, and I'm just anxious because I don't think that should have been brought up just yet.
Uważam, że na takie spotkanie jest o wiele za wcześnie.